Tylko jeden odcinek specjalny pozostał do końca rywalizacji, ale mam wrażenie, że rajd praktycznie się zaczyna. Startujecie z zerowego poziomu, walka trwa.
No tak, widzieliśmy się tak naprawdę chyba dwie pętle wcześniej, albo pętle, już teraz wszystko mi się jakby pozacierało, gdzie też mieliśmy tą przewagę minimalną, potem żeśmy sobie ją znowu odbudowali, natomiast teraz jesteśmy przed ostatnim odcinkiem, nasza przewaga wynosi znowu pięć sekund. Także fajnie, bo to, że musimy walczyć, będzie budowało w nas no, taką, taką pewność jazdy. Ja nie potrafię jechać z dużą przewagą, wtedy popełniam błędy, a jak jedziesz w gazie, to jesteś skupiony, możesz, możesz naprawdę jechać, jechać wszystko. Dla mnie jest, jest to lepsza, lepsza opcja niż jechać z dwuminutową przewagą i gdzieś tam, a to tam pod kibiców, to coś i zawsze coś tam się w tym nawywija.
Bo to rozwija, prawda?
Tak, tak, no na pewno tak, takie sytuacje, to, to one też pokazują, że można być na, naprawdę na szczycie w danej chwili i zaraz szybko spaść, potem znowu się odbudować, czyli to wszystko jest też możliwe, potem znowu spaść. No to pokazuje, że warto jakby je cisnąć do końca i no bo to może być wszystko, nie? Tak samo jak, jak ktoś to jest za mną, nagle zaraz może być przede mną, bo zaraz coś nawywijam, więc <laughs> polecam jechać zawsze do końca.
Czy ta jazda na drugiej pętli była uspokojona, została uspokojona po tych przygodach z pierwszej pętli?
Tak, tak, tak. Myślę, że była na tyle spokojna. No mój taki głupi błąd, znaczy błąd, to bardziej może nie mój błąd, ale mój błąd w połączeniu z przepisami. Po prostu wjechałem w szykanę, nie chciałem jej rozbić do końca, uciekłem trochę na, na prawo i to według przepisów jest ominięcie szykany, chociaż ja tam jakby nic nie zyskałem. No, mogłem walnąć w opony i mieć tylko pięć sekund, tak, czy tam dziesięć. Ominąłem, żeby sobie nie rozwalić samochodu. Nic nie zyskując, mam, mam trzydzieści, więc no, no, no trudno. To jest też taka nieznajomość przepisów, nie? Bo to, no ale kto myśli o tym teraz napadając, że mm, to może wybierzemy jednak opony, <laughs> nie? No to, to tak nie jest, nie?
No to trzymamy kciuki za ostatni odcinek specjalny. Widzimy się na mecie pięćdziesiątego trzeciego Rajdu Świdnickiego.
Nie dziękuję i do zobaczenia.